Ludzi pewnych teraźniejszość nie interesuje. I zanim napiszesz w komentarzu, że cały czas gadam o byciu tu i teraz, więc ja pierdolę, że ludzi, którzy osiągają rzeczy, nie interesuje teraźniejszość, to poczekaj. Bo musisz być elastyczny i rozróżniać tu pewne rzeczy, czyli ludzi, którzy osiągają te największe sukcesy, to zwykle ci ludzie zaczynali gdzieś od zera i tak dalej i dopiero pracą i w miarę upływu czasu dochodzili do tego. Czyli nie skupiali się oni na teraźniejszości, tylko skupiali się na tym, dokąd chcą dojść, a teraźniejszość traktowali to jakby taki pojazd, taki wehikuł, który ich tam ma zabrać. Czyli nie utożsamiali się z tym, kim są teraz, bo załóżmy, że jest jakiś młody bokser, który chce zostać mistrzem świata. To jeśli on by się utożsamiał cały czas, że on jest tym amatorskim, początkującym bokserem, to pewnie tak by został. Ale on myślał o sobie tak, jakby był już tym profesjonalistą, trenował tak jak profesjonalista, prowadził się jak profesjonalista i został tym bokserem. Tak samo możemy sobie popatrzeć na osobę, która jest otyła i chce zrzucić wagę. Jesteś gruby, to co robisz? No myślisz tak jak osoba, która chce zrzucić wagę, czyli muszę zrzucić wagę, muszę zrzucić wagę. I twoja głowa w tym momencie nie koncentruje się na tym, żeby zrzucić wagę i pozostać na tym levelu. Tylko ty zrzucisz wagę, ale twoja głowa cały czas będzie w trybie zrzucania wagi. No czyli co? Występuje efekt jojo potem. Wracasz do wagi, żeby twój mózg mógł ją zrzucać, bo on ma... On sobie nie wybiera tak jakby ten mózg to, co jest najkorzystniejsze, tylko to, co ty mu narzucisz. Tak jakby to jest taki komputer, gdzie wklepujesz zadanie. I jak mu wklepiesz, że ma zrzucać wagę, to on będzie dążył do tego, żeby ją zrzucać. A jeśli mu wklepiesz, że ty jesteś już osobą chudą, której naturalnie przychodzi to zrzucanie wagi i tak dalej, no to na luzie będziesz zrzucisz tą wagę i ją utrzymasz. Tylko tutaj dochodzi jeszcze siła przekonania i tak dalej, i tak dalej. Ale wracając do tego tematu, że ludzie sukcesu skupiają się głównie na tym, yy, nie, nie skupiają się na teraźniejszości. Nie ma to takiego znaczenia, że oni nie są wcale tu i teraz, tylko oni są tu i teraz, pracują nad tymi swoimi celami, ale nie przywiązują się tak do tego, że o, jestem tutaj, jest tragicznie i tak dalej, tylko oni żyją tym, że dążą do jakiegoś danego tam wybranego celu, a teraźniejszość to jest tylko zbiór takich zadań, działań, które ma ich tam zabrać. Bo załóżmy, jeżeli chodzisz na siłownię, to trenujesz, żeby być w jak najlepszej formie. Czyli idziesz na siłownię przez dwa tygodnie, nie widzisz żadnej poprawy i mówisz tak: chujowo, nic to nie daje, to nie ma sensu. Nie chodzę na tą siłownię, bo ja to się nie nadaję do tego.
Kto tak myśli? No zjeby tak myślą tylko. Jeśli pochodzisz na tą siłownię z rok, kilka razy w tygodniu, regularnie, to zobaczysz te efekty i będzie to miało realne przełożenie na twoje życie. A nie, że zrobisz coś trzy cztery razy i powiesz, że się do tego nie nadajesz jeszcze najlepiej, albo że jesteś chujowy i tak dalej. To wszystko, co do siebie mówisz, twój mózg to wszystko wyłapuje i jeśli dodajesz jeszcze do tego emocje, to on tym bardziej to wyłapuje i to wprowadza do twojego życia, nawet podświadomie. To nie jest żadna magia, nie są żadne czary, tylko tak działa po prostu biologia naszego mózgu. Proponuję, żebyś sobie przeczytał książkę, która jest moim zdaniem kluczowa i w każdej szkole powinna być ta książka, każdy powinien ją przeczytać. I jest to Psychocybernetyka doktora Maxwella Maltza. Ta książka to jest ogólnie podstawa do zmieniania siebie, do osiągnięcia czegoś i tak dalej, i tak dalej, ale to już sobie możesz przeczytać we własnym zakresie. Podsumowując, nie chodzi wcale o to, żeby uciekać od teraźniejszości, ale chodzi o to, żeby znaleźć taki balans i nie przywiązywać się za bardzo do tego, że to, co jest teraz, to ma ogólnie znaczenie na twoje życie i będzie tak zawsze, tylko być obecnym tu i teraz, działać, ale skupiać się na tym, co chce się osiągnąć. Sorry. Skupiać się na tym, co chce się osiągnąć. Czyli jeśli skupisz się na tym własnym celu, to wtedy jest większa szansa, że te działania, które robisz teraz, cię tam doprowadzą. Bo nasz mózg jest takim mechanizmem, który nas nakierowuje na dany cel i jeśli mu powiesz, że jesteś chujowy, nie nadajesz się i tak dalej, to on będzie szukał dowodów w twojej rzeczywistości, żeby ci to potwierdzić i pewnie je znajdzie. Bo to, nad czym się koncentrujemy, to mamy tego więcej w naszym życiu, czyli jeśli będziesz się koncentrował na jakimś swoim celu obranym, tym większa szansa, nie gwarancja, bo w naszym życiu nie ma czegoś takiego jak gwarancja, bo jeszcze jest dużo zewnętrznych czynników, ale jest dużo, dużo większa szansa, że tam trafisz. Jestem wdzięczny, że obejrzałeś ten film. Możesz zostawić jakąś reakcję, napisać jakiś ciekawy komentarz i tyle. Trzymaj się.